Jak to mówisz, Niepka? Mówisz i masz. O, no tak. <laughs> Mówisz i masz. Miał być stream z gotowania, nie będzie. Będzie stream z jeżdżenia na rowerze. Jakieś są nowe te, widzę tutaj filtry. Czerwony, fioletowy, zielony. Żebym nie przywalił coś tylko. Wow! Taki? Dziwny. Taki? Czy taki zwykły? Dziwne te filtry. No dobra. Pada deszczyk. A ja wyszedłem na rower, bo ile można siedzieć w domu? <laughs> Dobra. Co to jest? Zapisano najciekawsze momenty. Aby wyróżnić najciekawsze momenty filmu musi trwać przynajmniej minutę. Siema Julka. Dokąd zmierzam? <laughs> Kupiłem parmezan. Jestem trochę przygłuchy jeszcze, nie? Po tej chorobie. I co jeszcze? No i jadę do domu, nie? Parmezan, woda mineralna. Deszczyk trochę pada. Jak? A, dobrze, dobra. <laughs> Ja też przygłucha jestem, okej. Okay. <clears throat> No taki mamy klimat, nie? A w zasadzie zastanawiam się, czy jakbym słuchaw... A dobrze mnie słychać? Ja byłem w Lidlu, wiesz? Bo mogę słuchawki jeszcze założyć, tak z ciekawości, żeby zobaczyć, może w słuchawkach będzie. A, albo nie, bo tam jeszcze mi wypadną. <laughs> A, dobrze, no dobrze. Okej. Trochę mokry jestem, ale trochę. W kapturze jechałem przedtem. A teraz już bez kaptura, bo już mniej pada.
I co, znowu chora jesteś? <laughs> Kultura obowiązuje jak najbardziej. <laughs> Siema ciasteczek, siema. Bo jak nie ma kultury, to potem nikt nie ma, nikt z nami nie chce rozmawiać i musimy rozmawiać z kimś w internecie na siłę, wyrzucać swoje żale, emocje i frustracje. A po co? Lepiej być kulturalnym, żeby nas ludzie lubili i wtedy ma-, mamy z kim rozmawiać na miłej, przyjaznej płaszczyźnie. <laughs> Kulturalnej. Może Fortnite się znudził, nie? A co myślicie w Fortnite o tym, o tej, nie wiem, kooperacji z Disneyem? Co tam było? Bo tak słyszałem, że Fortnite został kupiony przez... Yy, Fortnite został kupiony przez Disneya, to prawda? Nie wiesz. Strasznie małe literki są tutaj, jak jadę, to tak też. Wydaje się, że bez szału będzie. To znaczy, ja liczę, że będzie Kaczor Donald. Liczę na Kaczora Donalda. I na Goofiego oczywiście. Albo tak jak to było z Lego, że po prostu jest to kooperacja taka szersza i tyle. Może nikt nie kupił nic, tylko po prostu ja nie czytałem na ten temat. Tylko, tylko te zwiastuny widziałem.
A taki rowerek, już można jeździć na rowerze. Ale rękawiczki sobie założę. Po prostu może być tak, jak był ten świat Lego, tak może być świat Disneya. I tyle. No, wszyscy patrzą w telefony. Pani szła zapatrzona w telefon, nie widziała mnie. <laughs> No, może być fajnie. No, tak jak mówię, liczę na, liczę na Kaczora Donalda. <laughs> Także trzy, trzymam na niego fałdolce, nie? Byłem chory tydzień, nie było streamów. Wracam na siłownię z powrotem, na basen później. No i może streamy będzie, może będzie trochę więcej streamów. No tak, bo ja nie wydaję na głupoty, nie? Jestem starszy, umiem oszczędzać. <laughs> Oszczędzam na fajne rzeczy, nie, nie, nie na byle co, nie? A powiem wam ciekawostkę, nie? Generalnie ee, ciekawostką jest to, że YouTube podpowiedział mi, że wiecie, z czego mam robić content, z jakiej gry? Zgadnijcie. Według tego, co według jakby wskazań yy, odbiorców, widzów, nie? To zgadnijcie, jaką grę mi podpowiedział YouTube. Nie zgadniecie w życiu, nie? Ja sam się zdziwiłem. Trochę zimno po uszach, nie? Kapturek mogę założyć.
No dobra, powiem. War Thunder, co wy na to? YouTube podpowiedział mi War Thundera. Jak? Stardew Valley? Nie znam tego w ogóle, nie? Nie widziałem. Ja ostatnio chciałem tego No Man's Sky kupić, nie? Bo spodobała mi się ta gra. Znaczy to trochę mało ludzi tam jest, nie? Ale ogólnie świat jest super, nie? Bardzo mi się podoba. To co powiecie na War, na War Thundera, żebym ściągnął? Polatał myśliwcem. Ja kiedyś grałem w tą grę, nie? Ona jakaś tam ekstra nie jest. <laughs> Tu jest jakiś plusik, nie? Zaraz zobaczymy, co to jest. Stardew Valley, pewnie jakaś dla dzieci, jak znam życie. <laughs> Tu jest jakiś plusik. I co to znaczy? Rozpocznij ankietę. Ja tutaj mogę zrobić ankietę, z telefonu mogę zrobić. Ciekawe. A tu? Top chat, chat, brak czatu. Aha. Okej. Mikrofon mogę zamknąć. No. I standardowo pięć procent baterii, nie? Gra, w której jesteś uroczą, pikselową dziewczynką, która prowadzi farmę? Idealna gra dla mnie. To ja już wolałem No Man's Sky.
To podrzuć mi jakiegoś screena na, na Discorda. Kurde, jak jeszcze mówię, to ten, to słyszę, że jestem przygłuchnięty na prawe ucho, nie? Masakra. Zapalenie ucha to słaby temat. Pamiętajcie, że jak idziecie na basen, to trzeba założyć ten... Pani laryngolog mi powiedziała, że trzeba założyć te... Yy, takie korki do uszu. Są specjalne korki do uszu w ogóle na basen, nie? Dlatego, że bakterie po prostu lubią, lubią uszy, nie? To mają dobre warunki. Później dasz, dobra. Do pani laryngolog normalnie podszedłem do lekarza, no. <laughs> No już mam następną wizytę umówioną, nie? No najpierw poszedłem do lekarza. Trudno się umówić do laryngologa, parę dni trzeba czekać, nie? Ale poszedłem, prywatnie poszedłem. I ten, i yy, co? No i jeszcze miałem teleporadę potem. No i za tydzień mam jeszcze pójść na sprawdzenie. Wczoraj jakiś śmieszny film oglądałem, ale zapomniałem tytuł, muszę zobaczyć. Później ci powiem. Ale no, film był dziki. O dzikim zachodzie i był dziki, nie? Ale w tekstach był dziki, bo tak to się nic nie działo, był w miarę spokojny, nie? Ale teksty były mocne. Spróbuję znaleźć. Dobrze? Dobrze. Dobrze.
Także kupiłem parmezan w Lidlu i powiem szczerze, kupiłem go dlatego, że teraz czyta, czytam taką książkę fajną, intelektualną mocno. Tak działa mózg. No i w tej książce właśnie jest podane, na jakie hormony są potrzebne, jakie witaminy i jakie surowce. <laughs> Czyli jakie, jakie rzeczy trzeba jeść, żeby mieć odpowiednią ilość tych hormonów, nie? No i wtedy się lepiej człowiek czuje. Więc już tak kupiłem sobie słonecznika, ja jadłem. Pestki dyni też są bardzo zdrowe. Parmezan, sery też są bardzo zdrowe, bo tam jest dużo serotoniny. No, ruch na, dopa- na dopaminę z kolei. No różne, różne tam są związki. Wszystko chemia. Odpowiednia chemia w mózgu jest potrzebna, żeby być, no kurczę, szczęśliwym, no. <laughs> A! Podwójnie dziki zachód, tak. I o relacjach też tam było, nie? Że relacje dobre jak najbardziej wpływają na ten, na dobre samopoczucie, bo to też jakieś tam hormony porusza, nie? No, no, o Dzikim Zachodzie. Kurczę, nie mam pojęcia. Zapomniałem tę nazwę, ale chyba to było na... Chyba na Disneyu mi się tak wydaje. Dobra, w Żabce też nic nie kupuję. Wszystko kupiłem w Lidlu. No może streama dziś zrobię jeszcze z jakiejś gierki. Ale nie wiem, czy to będzie Fortnite, nie? <laughs> Troszkę przedawkowałem tego Fortnite'a. Może War Thundera ściągnę. A czy swoją drogą ściągnę? Zobaczę sobie, jak tam, jak się lata samolotami, bo coś tam reklamują takie samoloty jakieś nowoczesne i czołgi. Ale przypuszczam, że takim F osiemnaście, żeby polatać, to trzeba pewnie z nią grać z, z półtora roku, żeby za darmo go dostać. <laughs> Albo go kupić za pięć złotych. Dobra, uwaga. Na Fortnite zapraszasz. A są dzisiaj fałdolce? Ja tu nie wychrzanił tu.
Dobra, wracam do bazy, bo już mam mało bitego, mało, mało baterii w telefonie. Muszę naładować telefonik. Są. Trzy razy. E, nie, no dobra, to będzie Fortnite w takim razie. To będzie Fortnite. <laughs> Jak są trzy razy, to będzie Fortnite. Przekonałeś, tak. Kurtka przestała działać, bo zamokła. Dobra, pod, pod blokiem nie będę się wygłupiał, uciekam na razie. <laughs>